Zadanie szóste. Wyznacz wartości podanych liczb. No i tutaj wracamy już do takiej sytuacji, w której w podstawie potęgi znajduje się liczba całkowita. I popatrzmy, co mamy w podpunkcie A. W podpunkcie A mamy 6 do potęgi trzeciej. To znaczy, że liczbę 6 musimy przemnożyć przez siebie trzykrotnie. No i to, co Ci pokazywałam w przypadku podnoszenia do potęgi ułamków zwykłych, to samo możemy zastosować tutaj. Popatrzmy. 6 razy 6 to jest 36. W związku z powyższym tutaj możemy zapisać, że mamy 36 razy 6. I tę wartość oczywiście możemy przemnożyć dalej przez 6, czyli 36 przez 6 pod kreską. I popatrzmy, 6 razy 6 jest równe liczbie 36, więc szóstkę zapisuję tutaj, 3 dalej. 3 razy 6 to jest 18 i 18 plus 3 to jest 21. Co to oznacza? To oznacza, że 36 razy 6 jest równe liczbie 216, ale to również oznacza to, że 6 do potęgi trzeciej jest równe 216. Popatrzmy teraz na podpunkt B, w którym mamy 7 do potęgi trzeciej. Tym razem liczbą 7 musimy przemnożyć przez siebie trzykrotnie. No i popatrzmy, 7 razy 7 to jest 49, w związku z powyższym tutaj mamy 49 razy 7. I znowu tutaj wartość tego iloczynu możemy wyznaczyć, mnożąc te dwie liczby pod kreską. I popatrzmy, tutaj będziemy mieli 9 razy 7. 9 razy 7 jest równe liczbie 63. Trójkę zapisuję tutaj, 6 dalej. W kolejnym kroku my mamy tutaj 7 razy 4, czy 4 razy 7 to jest to samo, to jest 28 i do liczby 28 my musimy dodać jeszcze szóstkę i to jest równa liczbie 34. Co to znaczy? To znaczy, że 49 razy 7 jest równe liczbie 343. A to również oznacza, że 7 do potęgi trzeciej jest równe 343. Popatrzmy teraz na podpunkt C, w którym mamy 8 do potęgi czwartej. Co to znaczy? To znaczy, że liczbę 8 musimy przemnożyć przez siebie czterokrotnie. Jak to zrobić najprościej? No, pomnóżmy najpierw 8 razy 8, to jest 64 i to 8 razy 8 również jest równe liczbie 64. Czyli tutaj będziemy mieli 64 razy 64. I również wartość tego iloczynu pomnożymy pod kreską. Iloczyn, przypomnę, to jest wynik mnożenia. I popatrzmy, 4 razy 4 to jest 16 i 1 dalej, czyli szóstkę tutaj zapisuję, 1 dalej. Dalej, 4 razy 6, czy 6 razy 4 to jest 24, plus 1 to jest liczba 25.
Dalej 6 razy 4 to jest 24, więc czwórkę zapisuję tutaj, 2 dalej. No i w kolejnym kroku będziemy mieli 6 razy 6 to jest 36 i oczywiście jeszcze plus ta dwójeczka, którą tutaj zapisaliśmy, to jest 38, co zapisuję w ten sposób. I oczywiście te wartości liczbowe muszę do siebie teraz dodać. Ta szóstka spada na dół i tu uzyskujemy 6, dalej 5 plus 4 jest równe liczbie 9. W kolejnym kroku mamy tutaj 2 plus 8, to jest 10, więc 0 zapisuję tutaj, 1 dalej, no i 1 plus 3 jest równe liczbie 4. Co to dla nas oznacza? Dla nas to oznacza to, że liczba 64 razy 64 to jest dokładnie to samo co 4096, czyli 8 do potęgi czwartej jest równe 4096. No i tutaj został nam do rozwiązania jeszcze jeden podpunkt, czyli 2 do potęgi piątej. To oznacza, że liczbą 2 muszę przemnożyć przez siebie pięciokrotnie. Popatrzmy, czy ja zapisałam na pewno tutaj 5 dwójek. Raz, 2, 3, 4, 5. Jest ok. I znowu tutaj oczywiście możemy zrobić taki numer, że te dwójki przez siebie przemnożę, to to jest 4. Te dwójki również przez siebie przemnożę, też uzyskujemy 4. I została nam tutaj jeszcze jedna dwójka. W związku z powyższym tutaj mogę zapisać, że uzyskuję 4 razy 4 i razy 2. 4 razy 4 to jest 16. Czyli tutaj zapisuję 16 razy 2. No i to już możemy w pamięci policzyć, że 16 razy 2 jest równe 32. Czyli 5 do potęgi piątej jest równe liczbie 32.